Sorki, że przerwałem nagrywanie, ale kliknąłem nie to, co było trzeba. A więc teraz na odstresowanie. Dzisiaj będą w sumie dwa odcinki, bo tamten mi się przerwał, więc w sumie zaraz pooglądamy jednego z moich największych idoli, czyli Adriana Nowaka Żalno. Ponieważ tak, bo tak, uwielbiam jego zakupy, więc oglądamy.
Zakupy za 1500 zł. Rozpakowanie.
I to ja rozumiem.
To jest film trzeci. <clears throat> Cukierki. Jedna puszka. Miętusy. Cukierki, druga puszka.
Anżynki.
Anżynki. Anżyki.
Tego nie przeczytasz normalnie. To są Andrzynki.
Cukierki, trzecia puszka.
Kanoldy. Nie no, nie będę spoilerował. Znaczy, wiecie, o co chodzi.
Karmel. Kanoldy. Cukierki, czwarta puszka.
Adrian, pozdrawiam cię serdecznie, jesteś świetnym typem.
To nie jest takie tanie.
Wiadomo, że to nie jest takie tanie. Teraz jest inflacja, więc nic nie jest tanie.
Pół
Półksiężyce z przepysznym nadzieniem.
księżyce. Z pysznym nadzieniem. Z pysznym nadzieniem. Z miodem naturalnym.
Z miodem naturalnym musi być.
Z miodem naturalnym. Tu jest 2,7 kg. Tu jest 2,8 kg.
Tak jest.
Tutaj jest 2,7 kg. Tutaj jest 2,7 kg.
Tak. Zgadza się.
Chipsy o smaku papryki.
No ale nie byle jakie, to są luksusowe chipsy przecież, prawda?
Babka. Jedna. Babka druga.
Dwie muszą być.
Babka trzecia. Babka czwarta.
Babka czwarta. A taki disclaimer, ja nie wyśmiewam jakby co Adriana Nowaka Żalno, bo bardzo go szanuję i bardzo go lubię. Tylko komentuję jego zakupy. I w sumie na kanale chyba będą też pojawiać się filmy, jak komentuję filmiki niektóre Adriana Nowaka Żalno. Więc te z zakupów i w ogóle resztę, więc możliwe, że no jeszcze coś będzie.
No oczywiście, za każdym razem, co miesiąc, tylko u nas tutaj w Żalnie, w sklepie u góry.
Pamiętacie, w Żalnie w sklepie u góry. Nie na dole.
I tylko ja dostaję. Za darmo oczywiście, bo tyle zakupów, za darmo, gratis, nie?
No w końcu tu są zakupy za 1500 zł.
Stały klient, wiadomo.
Chyba.
Za darmo. Ciastka jedne za darmo.
Przecież gdyby nie Adrian Nowak Żalno, to by ten sklep w Żalnie upadł. Przecież oni są dzięki niemu bogaci.
Dwa opakowania za darmo.
Oczywiście. Muszą być.
Ale jeszcze jednak gdzieś mam. Trzy paczki ciastek dostałem za darmo. Jednak gdzieś mam w innej torbie.
No jasne, że trzeba jak. Muszą być.
Trzy paczki za darmo.
Ej, w sumie to mogę jeszcze nagrać godzinny odcinek, jak oglądałem filmy Adriana Nowaka Żalno i je komentuję. Co wy na to możecie pisać w komentarzach.
Dobrze. Jogurt biały naturalny. Jogurt biały naturalny.
Jogurt biały naturalny.
Jogurt biały naturalny.
Jogurt biały naturalny.
Jogurt biały naturalny.
Zaciął się. Mówicie. <laughs> Boczek wędzony.
Tu jest bocek wędzony.
Nie no, już nie będę.
Chyba.
Chyba.
Słonina.
Słonina. <laughs>
Kaszanka.
Otwarta.
Kiełbasa.
<laughs>
Ryba po grecku.
Smażona na patelni na oleju, na margarynie na maśle.
Ryba po węgiersku.
Musi być. Ej, ciekawe, czy on jak kupował te ryby, to czy on je smażył potem na tym oleju, na tym maśle, na tej margarynie. Ciekawe, nie?
Leco rybne.
No tego nie jadłem nigdy.
Ryba po grecku.
Ogólnie ja kiedyś lubiłem rybę po grecku, ale kiedyś się ją przejadłem i teraz, no tak w sumie nie lubię.
Szynka.
Kiełbasa.
Dwa cebulowe małe.
Dla wyjaśnienia, dwa cebulowe małe to są te. Taka szynka, taka do chleba, do smarowania. W sensie, nie wiem jak to się nazywa, tak serio.
O, i tu jest za darmo te ciastka. Trzy opakowania.
Mniam. Bardzo dobra.
Tu nic nie mam chyba. Jogurt grecki.
Garatka.
Chipsy o
Te chipsy są bardzo dobre, polecam.
smaku śmietankowym. Chipsy o smaku paprykowym.
Ej, szkoda, że Adrian nie usmażył tych chipsów. Zjedlibyście takie chipsy smażone na oleju? W sensie takie gotowe chipsy z paczki smażone na oleju zjedlibyście? Piszcie w komentarzach.
Serki topione długie. Jedne są naturalne, drugie są ze szynką. Serki długie, naturalne i ze szynką, i serki topione krótkie. Tu mamy splotki. Dwa sery w plastrach.
Ser smażony. Adriana ulubiony.
Kiwi.
Kiwi dobra.
Jeden chleb.
Drugi chleb, trzeci chleb, tabletki.
Drugi chleb.
Trzeci chleb.
Trzeci chleb.
Bułka, jeden chleb, drugi chleb, trzeci chleb, tabletki.
Czwarty chleb.
Piąty chleb.
Piąty chleb.
Adrian Nowak żal 50 chlebów.
Nowy tygodnik tucholski.
Najlepszy tygodnik na świecie.
No. Napój jeden w butelce.
Napój gotowany czarny.
Mirinda Mix.
Oczywiście gotowana.
To jest napój Cross.
Zapomniał powiedzieć, że jest czarny.
Napój Junior dla sportowców.
Napój Junior Power dla sportowców. Nie widzisz, nagrałem odcinek teraz. Napój For Runners.
Napój pomarańczowy.
Dobra. Woda naturalna do picia.
Woda kolor niebieski.
Napój Lipton.
Lipton dobry jest. No przecież Adrian Nowak żalno same luksusowe rzeczy kupuje. No naprawdę.
Napój żółty.
Napój żółty mój ulubiony. <laughs>
Napój Krzyś.
Też żółty. Czy tam pomarańczowy.
Ma Pepsi. Napój niebieski.
Napój niebieski mój ulubiony.
Dwa plusy.
Magnes.
Idź.
Ale mało.
Idź.
A czemu małe butelki Pepsi?
Później się nagranie, się nagranisz. Napój w kartonie.
Napój w kartonie musi być. Do gotowania. Oczywiście. Ej, piliście kiedyś tymbarka gotowanego? Bo ja nie. Dobry jest taki tymbark. Muszę sobie kiedyś ugotować.
Mandarynki.
Bardzo lubię mandarynki.
Mandarynki.
Dwa jabłka, dwa pomidory. No nie będę spoilerował.
Kiełbasa.
Kiełbasa <laughs> musi być. Dwa bułki, dwa jabłka, dwa pomidory, dwa chleby. A nie, pyszne.
Kiełbasa.
<laughs> Kiełbasa.
Kiełbasa.
Mówiłem. Parówki. <laughs> Kiełbasa.
Chleb.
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 Ale że ten stół się nie zawali pod taką ilością jedzenia. To jest naprawdę wybitne.
Chleb.
Dwa chleby. Mam kupiliśmy chlebów.
Chleb. No to się nie odzywaj.
Jakby ktoś nie wiedział, to Adrian Nowak Żalno mrozi chleby. Jak będę nagrywać godzinny odcinek, chyba godzinny, gdzie będziemy komentować właśnie film Adriana Nowaka Żalno, to wam pokażę, że mrozi chleb.
Chleb.
<laughs> Musi być chleb. A gdzie bułki?
Kawa Inka.
Kawa Inka?
Chleb. Kawa cappuccino.
Tak.
Herbata w granulkach słodka.
Najlepsza herbata.
Tabletki APAP Extra na ból głowy.
Na ból głowy?
Tabletki na gardło.
Dobra. Polecam.
Tabletki APAP na ból zęba.
Na ból zęba? <laughs>
Kiełbasa.
Musi być. Kiełbasa jest ważna.
Kiełbasa.
<laughs> Kiełbasa w życiu Adriana Nowaka-Żalno jest bardzo ważna, prawda? Nie no, nie oszukujmy się, kiełbasa w życiu Adriana Nowaka-Żalno jest najważniejsza, nieważna. Tak samo dwa bułki są najważniejsze.
Kiełbasa.
<laughs>
Dwa bułki.
O, muszą być, jasne. Dwa bułki,
Dwa bułki. Bułka.
kiełbasa, kiełbasa.
Kiełbasa.
<laughs> Mówiłem.
Możesz się nie odzywać? Się nagrywa?
W skrócie Adrian Nowak-Żalny nie może żyć bez dwóch bułek i kiełbasy. Smażonej oczywiście na oleju, margarynie i maśle.
No ale napoje.
Pomaranc.
I substancje.
Przy okazji pozdrawiam mojego super znajomego, z którym często rozmawiam właśnie o Adrianie Nowaku. I bardzo lubi dwie bułki <laughs> kiełbasy smażoną na oleju, margarynie i maśle. <laughs>
Pomaranc.
Więc przyjacielu, jak to oglądasz, to cię pozdrawiam.
Pomaranc.
Dwa jabłka, dwa pomidory.
Dwa jabłka.
Mówiłem.
Jabłko, pomidor.
<laughs> Jabłko, pomidor.
Dwa jabłka.
Ale naprawdę potężne zakupy.
Dwa jabłka.
Dwa jabłka muszą być. Oczywiście.
Dwa pomidory.
Dwa pomidory i jeszcze 5 pomidorów. Razem 7 pomidorów.
Dwa pomidory.
Pomidory muszą być. Na patelni.
Dwa pomidory.
<laughs> Ile pomidorów? Góra pomidorów.
Dwa pomidory.
Gościu górę pomidorów robi.
Dwa jabłka. Dwa jabłka.
Dwa jabłka muszą być, tak samo 50 pomidorów.
Jabłko, pomidor.
<laughs> Jabłko, pomidor.
Dwa pomidory. Dwa pomidory.
Adrian Nowak Żalny, wykupiłem cały sklep.
No się nie odzywaj. Ogórki.
Ogórki muszą być.
Może się nie odzywa, to się nagrywa. Dobra, wyjdź.
Nie wyjdę.
Wyjdź, bo dobra, ale
A tutaj widzimy, że właśnie potężne zaklęcia są rzucane w uniwersum Żalna. To są naprawdę potężne zaklęcia. Przy okazji możecie wpisać mi się do księgi gości na Movie Star Planet. Jeżeli gracie.
wyjdź.
Nie wyjdę.
Tak, to była reklama.
Dobra.
Ja będę tam, a to
Dwa grejpfruty.
A gdzie są dwa jabłka?
Grejpfrut. Okrągłe, takie mielone. Kotlety.
Mielone kotlety okrągłe, mielone kotlety. W sklepie mielone.
Kotlety.
Biedne ciasto wróciły.
Mielone na klopsę.
Mielone na chłopca.
Mielone na klopsę.
Mielone kotlety.
Banany.
Dwa banany. <laughs>
Kola. Do picia. Napój.
Kola gotowana, smażona.
Kola.
Kola będzie smażona.
Kola. Kola.
Kola! Kola do picia? Napój?
Tak. Takie wielkie zakupy. Naprawdę potężne. <laughs> Smażę kiełbasę na patelni. Już się 20 minut nagrywa, więc kończę odcinek. Ogólnie dzięki za oglądanie. Widzimy się nie wiem kiedy. Ale z tej strony Cynek i cześć.